A samą maturę właśnie jak pani wspominają?
Mnie się matura śni po nocach. I to są najokropniejsze sny, które, nie, no bo ja pamiętam, żeśmy się bardzo, bardzo żeśmy przeżywały tą maturę. Ja się bałam szczególnie z matematyki, bo matematykę ściągałam od Jadzi Nowak. A ty co jest Jadzia?
Nie wiem, czy jest jedyna.
Od Jadzi Nowak, ona siedziała przede mną, ja tam zerkałam i ja spisałam wszystko, nawet te, były też ten brudnopis do matematyki. I wszystko z brudnopisu, wszystko. I ona tam takie małe pomyłki zrobiła, to ja też małe pomyłki, które były i to się rypnęło się na całego, że ja ściągałam. Także cała nadzieja była w tym ustnym. I w ustnym ktoś mi pomógł, ale na ten temat już nie mogę wam mówić.
Da.
Napiszę w pamiętniku. Ale rzeczywiście była mnoga, z matematyki było... To znaczy ja pamiętam profesor Arczyński,
Przyjdzie, przyjdzie.
to ja wzory redukcyjne.
Coś ty, wzór redukcyjny.
To już potem cała klasa, jak na trzeci okres, czy tam już miałam dwójkę, nie, i profesor mówi, no to Dudziak do tablicy. To co ty umiesz? No to cała klasa, wzory redukcyjne, czyli to jedyne, co umiałam, co kumałam i rzeczywiście już tak z zamkniętymi oczami i dawał mi trójkę. Na każdy okres.
Z moją matematyką było podobnie, jeśli chodzi o stan wiedzy i umiejętności, ale miałam to szczęście, że genialny matematyk, dzisiejszy profesor matematyki na wyższej uczelni gdzieś tam w Brazylii, który był no, bardzo takim zasadniczym uczniem i nie kumał się z byle kim, podkochiwał się we mnie, w związku, o Andrzeju mówię, w związku z tym pozwalał mi ściągać od siebie. <laughs>
Super, nie?
Cudne.
Piękna historia.
Ja do dzisiaj nie mogę tego pojąć. Skąd ona wiedziała zawsze, od urodzenia, jak ją pamiętam, a poznałyśmy się, jak mieliśmy chyba 10 lat, ona zawsze wiedziała, w który klawisz uderzyć, żeby był odpowiedni dźwięk i usłyszała jakąś melodię i od razu to wygrywała. No cud jakiś.
Wiecie co, ja na kino letnie było, pamiętasz?
Ten talent to się objawia. Tak.
I tam od 18 lat puszczali. To ja siedziałam pod murem i słuchałam amerykańskiej, pamiętam, był taki film Serenada w Dolinie Słońca, gdzie grał Glenn Miller, amerykański big band, albo Ostatnie akordy. I ja pamiętałam melodię i przychodziłam do domu i grałam ze sobą. No taka zdolna byłam, jestem i już tak zostanie.
Tak jest.
<laughs>
Którą przecież wysłuchiwałam całą naszą młodość, jak to ona na pytanie Ula, kim ty będziesz? Na moje zadanie. Wiesz, wymyślała czasem, bo ona się mnie trochę bała, więc wymyślała tam jakieś tamte, a później mówiła, wiesz, ja jednak bym chciała śpiewać. Jak ona mnie martwiła tym, no jakżeż taki niepewny <laughs> zawód, słuchajcie, ale śpiewa.
To były takie dwie osoby.
No.
To jedna Jadzia, a potem mój brat starszy Leszek Dudziak.
Jak skończyłam 40, w ogóle to zawsze mówił, ty lepiej się fryzjerstwa ucz, to jest taki namacalny zawód. Ja skończyłam 40, a on zawsze wszystko wiedział, nie? Bez serwisem. To mówi, Ula, wiesz co, naprawdę, weź się za jakiś konkretny zawód. Jak skończyłam 50, to mówi, Ula, ja się naprawdę strasznie o ciebie martwię. Jak ty możesz tak długo śpiewać? No przecież ty z torbami pójdziesz. A jak skończyłam 60, to powiedział, wiesz co, Ula, ja się na tobie nie znam. Co było w przypadku Leszka, przyznanie się do porażki.
Po tylu latach.
Niesamowicie cudne. Ja się na tobie nie znam.
Nie, ja tylko się cieszę, że, bo ja sobie zdaję sprawę z tego, że ja byłam opiniotwórcza bardzo i że tak powiem takie tam, nawet no bezwiednie to robiłam, ale coś tam mam po kimś, nie wiem po kim.
Po
I że Ula mnie nie posłuchała, jakie to szczęście, słuchajcie, bo jakąś ekspedientką może chciałam ją, <laughs> albo nauczycielką, już nie wiem, nie mogę sobie przypomnieć, ale pamiętam, że mi się ten jej pomysł śpiewania jako życia na życie, bardzo mnie to bardzo mnie to martwiło.
Taki chwiejny zawód. Niepewny zawód.
I jeszcze jedno, słuchajcie, ja przewracam do tych naszych tam szkolnych lat młodzieńczych. Ja usiłuję znaleźć coś w naszej znajomości. Zawiodłam się na Ulce, wściekła byłam na nią. Coś i nic, nic, słuchajcie, nic.
Ja też nie mam. Ja nie mam żadnej zady, ja nie pamiętam żadnej przykrości najmniejszej, którą byś mi zrobiła słowem, czy to w ogóle nie ma.
No.
No Jadzia to jest moja wyrocznia. Ja jej słucham jak pies trąby.
Nie słuchałam jej na szczęście.
No ale właśnie w tym to się uparłam, jeśli chodzi o to. Ale to było niesamowicie. I ta nasza przyjaźń jest czysta jak łza, nie?
Tak, naprawdę, naprawdę, że to jest naprawdę piękne.
Pięknie. Nawet o chłopców żeśmy się nie biły, nie miałyśmy żadnych.
Nigdy, słuchaj, bo myśmy miały różne gusty. Ja ci już nie będę wypominać, jacy ci się podobali.
A, no
Mnie się tacy nie podobali.
Jadzia zawsze gustowała w inteligentnych, wygadanych, z klasą, a ja w kryminalistach. <laughs> Nie, właśnie mruwa. Słuchajcie, bo ja się kochałam w Mrówie, który uciekł z zakładu poprawczego i ja go przyprowadziłam na zabawę do szkoły. Był taki bez zęba.
Zęba nie miał.
I ja fałszowałam podpis, podrabiałam podpis jego matki, że niby, że jest chory, nie?
No, no.
I żeby tam do tego zakładu poprawczego przyszedł tydzień później. No i on oczywiście pojechał do tego zakładu i listy do mnie były cenzurowane. I on tam pisał: Ula, nigdy się nie przyznaj, że podrabiałaś podpis mojej matki.
Może niech pan tego nie pisze.
I nagle mój tatuś dostanie wezwanie. Nie, do mnie przychodzi policja, przecież przyszła milicja wtedy do szkoły. Czy jest tu Dudziak? Pukają, a tu milicja stoi w drzwiach. Czy jest tu Dudziak? Wręczenie do sądu nieletniego. Ja miałam mieć rozprawę. I ta sędzina, która zajmowała się nieletnimi, zadzwoniła do mojego ojca. Mówi: panie Franciszku, panie Dudziak, co ta pana córka wyprawia? Ja mówię, no nie, tatuś mnie wziął na rozmowę, ja mówię, tatusiu, no podrabiałam, no to takie przestępstwo i tak dalej.
Papiery gdzieś tam poszły.
Także może lepiej nie pisać o tym, co? Bo jeszcze to przedawnienie. To przedawnienie.
A już przedawnienie. Ale to było właśnie, ja miałam, zawsze mi się podobali tacy
Tak, to prawda. Jej się podobali chłopcy, no nazwijmy to...
z taką rysą charakterologiczną.
Tak. No,
<laughs> Głęboką rysą patologiczną charakterologiczną.
Dlatego nigdy nie byliśmy rywalkami, słuchaj.